Siemaneczko, z tej strony Tolek i witam was bardzo serdecznie na moim kanale. W dzisiejszym materiale będziemy ogrywać Alana Wake'a Remaster, który miał premierę w zeszłym tygodniu, w piątek dokładnie. No i co mogę wam powiedzieć o tej grze? Ogólnie nie wiem za dużo, <laughs> ponieważ no nie grałem. Ta gra bodajże wyszła w dwa tysiące dwunastym roku czy jakoś tak. No to już jest stara gra, no ale mamy tutaj odświeżoną wersję, sześćdziesiąt F P S-ów. Oczywiście triggerki będą chodzić, chyba, bo w sumie nie pamiętam, bo tylko chwilę grałem, jak możecie zauważyć nawet. No i co, mam nadzieję, że będzie to dobra seria, ponieważ no po zwiastunach i tak dalej, trailerach, no i tam małym urywku, który widziałem na internecie, no gra zapowiada się naprawdę bardzo ciekawie, mrocznie, z klimacikiem, więc no mam nadzieję, że nie będę żałował. Oczywiście remaster zawiera obydwa dodatki, które wyszły w poprzednich wersjach. Są one od razu, więc no co, nie będę już dłużej gadał, tylko zaczynamy. Oczywiście zagramy sobie na normalnym, żeby nie było. Tak nadpiszemy.
Stephen King once wrote that nightmares exist outside of logic, and there's little fun to be had in explanations. They're antithetical to the poetry of fear. In a horror story, the victim keeps asking why, but there can be no explanation, and there shouldn't be one. The unanswered mystery is what stays with us the longest, and it's what we'll remember in the end. My name is Alan Wake. I'm a writer.
No i ten właśnie początek mi się bardzo podoba. Klimatyczny, plus jeszcze nawiązanie do Kinga. To już jest w ogóle mega.
I've always had a vivid imagination, but this dream unsettled me. It was wild and dark and weird, even by my standards. So yes, it began with a dream.
No tak, wszystko od snu oczywiście.
Following a typical nightmare pattern, I was late, desperately trying to reach my destination, a lighthouse. For some urgent reason I couldn't remember. I'd been driving too fast down a coastal road to get there.
No i Benz, oczywiście od razu wypadek.
I'd seen the hitchhiker too late.
No jak tu mówił, to jest tylko sen, nie?
He was dead. I was convinced they'd put me in jail and I would never see Alice again.
Suddenly, his body was gone.
Odcinek pierwszy, koszmar. To jest fajne właśnie.
I was in shock from the crash. I could hardly stand my feet.
Wytrzymaj się na nogach, dobra. Okej, popatrz na światło, obracając kamerę. Ale zanim to zrobimy, bardzo mi się podoba właśnie to, że um, każda, każdy rozdział jest podzielony właśnie, nie? Na odcin- takie odcinki. To jest spoko moim zdaniem, nie? E, nie, nie odwracać. Tak, tak, wiemy, no. Użyj, aby się przemieszczać, oczywiście, ale jeden, żeby pobiec. Ale zanim pobiegniemy, to zobaczcie, że możemy tutaj pobadać trochę.
The radiator had broken when I hit the hitchhiker. The car wasn't going anywhere.
Tutaj oczywiście pełno jego książek. No i tutaj zobaczcie, że zamknięte, nie?
I was certain I had just driven from this direction, but now the road was blocked. I had to go to the lighthouse. I knew there was something important waiting for me there.
Okej, dobra, no to biegniemy. Ten klimacik już mi się podoba. Las, ciemno. Dobra, osiągnęliśmy punkt zapisu. No i fajnie, bardzo fajnie ten klimacik wygląda. No, podoba mi się całe to otoczenie. I fajnie... O, właśnie. Tutaj idziemy. To jest taki prolog. Mały samouczek, więc przynajmniej dowiemy się co, jak i tak dalej.
The bridge had collapsed. I'd have to find another way to the lighthouse.
Tak, most runął. Oczywiście tutaj, w tym, gdzieś w tym miejscu dokładnie, gdzie teraz stoimy, e, znajduje się termos z kawą. Pierwszy termos z kawą, a przynajmniej tak mi się wydaje, że pierwszy. E, no ale ja już go zebrałem w poprzednim rozdziale, nie? E, w poprzedniej grze, nie? Tutaj jakiś śmietnik, puchy, ale dobra, lecimy dalej, nie? Oczywiście jego... Wszędzie o nim, nie? Tutaj Alan Wake, dobra. No i tutaj ta postać.
You don't even recognize me, do you, writer? You think you're God? Ugh.
Okej, on będzie nas chciał rozwalić tutaj.
You just make up stuff. Play with people's lives and kill them if you think it adds to the drama? Ugh. Ugh. You're in this story now, and I'll make you suffer.
O, gościu się ostro wkurzył, nie?
Joke. There would be a single readable sentence in your books if it wasn't for your editor. You'll never publish another one of your shitty stories, 'cause I'm gonna kill you.
W ogóle jak mu na ambichę wjechał, nie?
It's not like your stories are any good. Not like they have any artistic merit. You're a lousy writer. Cheap thrills and pretentious shit. That's all you're good for.
<laughs>
Just look at me. Look at your work.
No wjechał mu na ambicje, pocisnął po jego książkach. Um, z tego co pamiętam, tutaj chyba nic nie było oprócz tego plakatu. Dobra. Idziemy dalej, bo tutaj już ogólnie nic nie ma, nie? Jeden oprócz zapisu. O, to tak jakbyśmy my byli poszukiwani, nie? Jakby nas nie było. Dobra, idziemy dalej. Osiągnięto kolejny punkt zapisu.
You missed your deadline!
No i tutaj się będziemy teraz, ok, uczyć uników, no.
You can't stop me!
Dobra. No chodź, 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 chodź. No, próbuj mnie walnąć. Ale to zrobiliśmy.
I realized that the hitchhiker was a character from the story I'd been working on.
Wyszło nam epicko to. <laughs> Dobra, uciekamy stąd.
How does it feel to die by the hands of your own creation?
No i teraz muszy, musimy spierdzielać stąd jak najszybciej. Bo gościu dostał już nerwów. <laughs> Dobra. Ciekawe jak to wygląda za nami. Taka mgła. Coś, coś w sumie jak ten. Jak w takiej jak w książce tego Stephena Kinga. Tam on chyba miał mgłę właśnie. Chyba twórcy trochę się wzorowali.
This way, this way!
Tędy, tędy. No biegniemy, tylko nasza, nasz Alanek coś kurde... Kondychy nie ma.
Hurry!
Dobra.
We can reach the stores, remember?
Tutaj nie ma nic. Do domu, dobra, no to lecimy do domu.
Get inside! There's no time to lose!
Chciałem wskoczyć do domu, no ale... <laughs> No i mamy cutscenkę, no i gościu oczywiście został na zewnątrz. Ma przerąbane.
Oh no! Stop! No! Damn it, die! No! No!
No długo nie pożył, nie? Ale przynajmniej nam pomógł.
I was trapped. There was no way out.
No to jest mega, nie? Te oczy wszędzie, można dostać czegoś. I właśnie tutaj nie wiem, czy ja muszę tak podostawać, czy nie, ale no na razie się drzwi żadne nie otwierają.
It was a death trap. I had to get out.
Wiadomo, że tymi drzwiami będziemy musieli wyjść, nie?
Nasze życie to już w ogóle dostaje po tyłku. Jo, tędy.
Follow the light.
Trzeba było iść tędy. Trzeba podążać za światłem, dobra.
You are hurt. You should go into the light. You are only safe there.
A, to jest coś takiego a la Bóg do nas przemawia. Takie, nie wiem, oko czy coś.
Well done. I have something important to tell you.
Doskonale, no.
It goes like this. For he did not know that beyond the lake he called home lies a deeper, darker ocean green, where waves are both wilder and more serene. To its ports I've been. To its ports I've been. Do you understand?
No.
Follow my light.
No innego wyboru nie mamy, więc pójdziemy. Um, no, więc tak jakby z twórcą rozmawiał. <laughs>
I entered your dream to teach you. The darkness is dangerous. It's sleeping now. When it feels you coming, it will wake up. There's no time. I can only show you the most important thing.
Okej, mrok jest uśpiony jeszcze. Okej, tutaj mamy oczywiście ammo.
The hitchhiker has been taken over by the dark presence.
No sobie pozbieramy do maksa.
You can't hurt him now. The darkness protects him from all harm.
Osiągnięto maksimum, dobra.
Only light can drive the darkness away and make him vulnerable again. Here, take the light.
O, dziękuję ci, łaskawco.
Turn your flashlight toward him and burn the darkness away. You did it.
No dobra.
Now the darkness no longer protects him, but it's still inside, controlling him. He can't be saved.
No bo tutaj przeciwnicy taką aurę mają właśnie.
He's still a threat. He is still your enemy.
Aurę mroku.
Here, take the gun.
Now you'll die.
Może uda się. O, to był chyba headshot. Naciśnij, żeby szybciej, dobra.
Good. You've done well. Remember what I've taught you. That is all. I will give you back your dream now.
Dziękuję, że oddałeś mi, mi mój sen.
In the nightmare, a terrible darkness was taking over the world. The lighthouse was the last safe place on Earth.
Oczywiście sobie jeszcze podniesiemy troszkę. Okej, teraz mamy już maksa, nie? Um, pobiegniemy.
You made me this way, and now I'm gonna kill you.
Dobrze. Sobie przeładujemy od razu. Mam nadzieję, że nie będę kaleczył za bardzo tej gry. Też nie ukrywam, jest to coś nowego dla mnie.
This is it, Wake.
Auć, dobra. Wow, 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 wow. No było, było blisko, było bardzo blisko. Um, lecimy dalej. No byłem mega blisko, kurde, tutaj. A jak się otwiera? Kółeczkiem, dobrze. Podnieś tam, podnieś, podnieś, podnieś. Okej. No, no to sobie to weźmiemy od razu.
Just like
No i mamy już <laughs> spokój z dziadami. E, zmienimy sobie na pistolet. No i zobaczymy, czy tutaj gdzieś jeszcze nam wyskoczą. Kurde, ale... Dobra, spadło mu się. Coś jeszcze? Coś jeszcze? Kurde! To mi się teraz spadło. Ha, ja pierdzielę. Ale, ale lipa. Dobra, to jeszcze raz. <laughs> Dawaj, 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 Alan. Dobra. Um, dobra, to jest samouczek i tak, i tak, więc w sumie
Just like
poszło w nich. Przy okazji tutaj... Um, no chodźcie, chodźcie. Dziękuję panowie. Pa, pa.
I can keep this up.
No tak jeszcze długo. Dobra, dalej gościu za nami leci. Nam została ucieczka. Jak najdalej od niego. No, widać, że się ostro wkurzył na nas. No, a nasz Alan no nie ma już kondycji oczywiście. Dawaj Alan, dawaj. Wydobrzej. Dobra, już jest lepiej. Tutaj gdzieś też był ten, jak to się nazywa, um, termos z kawą, ale no też go zebrałem. Okej, udało nam się przetrwać. Raz zginęliśmy przez głupotę w sumie.
Aż musiałem zapalić z nerwów. <laughs> Takie ciekawe wprowadzenie, nie mogę powiedzieć. Podoba mi się.
He's here.
Przybył. Okej.
Alan, wake up. Shh, baby. Just another nightmare. Everything's fine. You dozed off.
Right. Anything more than dozed off would be news for everyone.
Cheer up, handsome. We're here.
No. To taki mały samouczek, prolog. Płyniemy tutaj do Bright Falls. Dobra. No, ewidentnie taka, takie miasteczko typowo z horroru, dosłownie. Moim zdaniem. Typowo horrorowe miasteczko, nie? Idealnie się wpisuje w schemat. No, okej, osiągnięto punkt zapisu. Osiągnięto punkt zapisu, dlatego... Um, dlatego myślę, że w tym momencie zakończymy pierwszy odcinek. I od tego samego miejsca zaczniemy oczywiście drugi. Taka kolej rzeczy. Więc jeżeli wam się podobało, to zapraszam was do zostawienia oczywiście lajka, komentarza oraz subskrypcji. A się z wami w tym momencie żegnam. I do następnego. Siema!